Idę tą drogą i śnieg pada. I dlaczego ja jestem bałwanem? Dziwne, chyba ten śnieg mnie ulepił jako bałwana. <gasps> Nasza jaskinia! O, tędy, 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 tędy chyba. Okej, okej. Tędy, co to za wejście? Laszkowiec! Jestem blisko Grajowic. O tak, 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 tak. O tak, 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 tak. Tylko wrócić do tych Grajowic. Proszę, ja chcę do Grajowic. Proszę, ja chcę do Grajowic. Proszę, ja chcę do Grajowic. O kurde, nie, nie da się dostać do Grajowic, bo tu jest za dużo śniegu. <coughs> Co? O, to, to. Jestem na Laszkowcu. Jakie piękne to jest życie. O, widzę wieżę jaskini. Nareszcie zobaczę Grajowice. Tak, moje marzenia. Marzenia się spełniają. Jej, jej. U, ktoś jest na Grajowicach? Czy nikogo nie ma? Halo, jest tu ktoś na tych Grajowicach? Halo, Wiktor! Jesteś na tych Grajowicach? Halo?
Halo, halo, halo! O!
Cześć.
Nie gadaj.
Ty też jesteś bałwanem?
Bóg święty! Nie, jestem y, kaczką.
Ciekawe. Typie, wiesz...
Dobra, chodź pospacerujemy po Grajowicach, bo ostatnio jakieś anomalie się tu działy, jak ciebie nie było.
Jakie?
Chodź może za... Nie. W ogóle nie... Ej, co to jest w ogóle za domek?
Ten?
Wiktora trzy. No tak, no bo to jestem ja. Jakiś nowy domek się tu wybudował. Nie sprawdzajmy go.
Czy... Dobra, nie sprawdzajmy go.
Może.
Po prostu wejdźmy yy, i pójdźmy. A coś jest nowego zbudowane na Grajowicach, czy nie?
E, tak, tak. Jakaś nowa ścieżka była na tym, na Laszkowca.
Dobra, idziemy.
Ale z takich innych zmian to chyba nasze główki.
O, nasze główki! Co to jest za budynek ten szary?
Moja stara główka?
Co to jest?
Ej, nie wiem. McDonald! I McDonald!
Ej, to jest...
McDonald!
podoba mi się to. Ciekawe i...
Ej, patrz! Tam jest jakaś... Ej, tam jest kolejna żabka! Patrz!
Ej, no!
Ulica Wiktorii. Okej.
Czyli twoje siostry. Dobra. E, no i...
Okay. Wow, żabka.
Żabka.
O, mieszkanie jeden? Robi mieszkanie.
Czyli na górze jest pewnie mieszkanie.
Żabka.
I to są takie nowoczesne te budynki.
No, dobra. Ej, patrz, kolejne.
Same...
Ej, jak to ładnie wygląda. W ogóle telewizor, tu jest jakiś kompik, jakieś skrzyneczki.
No...
Chodź.
Ciekawie, a ten domek to chyba villagerów.
Chyba tak, bo na to wygląda. Ksawka siedem. Ty to tak, nawet szatnie mają. Okej, ładnie. A na górze? Na górze jest kibelek. Wannę mają, lustro, pralkę, kibel. Ja nie mówię, jaki luksus.
Ej, ale to jest ciekawe. Ej, a w ogóle e, wiesz, że ja się, bo ja szedłem bardzo zimą i, i mnie, i, i, bo, i, moja, i mój skin, bałwan się zrobił z mojego skina, bo jakieś dzieciaczki y, przyszły do mnie i, i powiedziały, że ulepią ze mnie bałwana i ulepiły ze mnie bałwana.
Trudno. No to chyba już więcej się nic nie zmieniło, tylko właśnie ta droga inna do Lenoszkowca.
Będę bałwanem. Ale ciekawie. Jak to fajnie wygląda.
Ale nikogo, ostatnio nikogo nie widzę na Grajowicach.
To, to jest piękne.
Sam tu jestem po prostu ten nasze budki.
Gdzie jest Sprinkles?
No i nie wiem właśnie w ogóle. W ogóle policja się tu wybudowała.
Ciekawe.
Jakiś sklepik, okej, okej. Wieżowiec Kini. Ona na końcu wieżowiec? No.
Tak, no ba.
Nie pamiętam. Bardzo. To jest... Tyle chyba?
No.
Nic się raczej nie zmieniło.
Domkini.
O i chodź, właśnie pokażę ci nową drogę do Lenoszkowca, bo się jakoś wybudowała.
Ej, a co to jest za ten budynek z żelaza? Co to jest?
To jest N F Z.
Przychodnia? I, i, to, i to jest ulica Maćka.
Maćka jeden.
Maćka, naszego... Ej, to jest naszego pilota.
No chodź, patrz, to jest nowa droga do Lenoszkowca.
Ciekawie, z przychodni?
Ona chyba wczoraj albo przedwczoraj się wybudowała kolejna droga do Lenoszkowca, więc idziemy.
A widzowie...
Niby jeżeli to czas i tu się szybciej wchodzi, czy tam schodzi, już ja już nie pamiętam. Ale było coś na internecie, że szybciej się wchodzi, że tam schodzi. Nawet śnieg tu już zapadał pierwszy.
No i w ogóle...
Let's go.
Ej, bo ja szedłem taką drogą.
Widzisz, że i, i w ogóle jak ty chyba wracałeś, to u mnie padał deszcz, a tu chyba padał śnieg. Ty zaśnieżone już jest. Będzie trzeba odkopać to. Ten śnieg.
No, to jest zaśnieżone.
Trzeba ten.
Albo niech zostanie, będzie klimacik.
No.
Dobrze, to teraz tak.
Dobra. To ja może pójdę do domu, do siebie i ty możesz pozwiedzać Grajowice, czy coś się tam zmieniło.
Tak, ja też, ja też, ja też.
Ja pójdę sobie spać.
Nie, mnie najbardziej ciekawi ten domek.
Bo zmęczony jestem trochę.
Ja też idę spać. Ja też idę Spać. Dobra, to idziemy spać.
Ja robię sobie takie drzemkę.
Nie da się spać. Dobrze, co my tu mamy przez tą szybę? Nic tutaj nie idzie.
Dobra, to ja idę spać tutaj. To jest, to jest twoje, to jest moje łóżko, a nie twoje.
No tak.
Ty masz swoje. Nie mogę spać, coś mi blokuje. Ojej. No to chyba nasze mięsko, może sobie po... zjemy coś. Może po jabłuszku.
A co to tam było? I co to jest?
Ej, coś puka! Ej, ej, kto ty jesteś?
Dzień dobry! Ej, kto ty?
Cześć, jestem nowy.
<laughs> Skąd ty przyszłeś?
Stamtąd.
<laughs> Z punktu Y, okej.
Aha.
Okay. Patrz, chyba to jest twój dom.
Mogę dołączyć do waszej wioski?
To jest chyba twój dom, no możesz, bo mamy mało członków.
Tak, wybudowałem.
To ty wcześniej tu byłeś? Ej.
Tak.
To od którego roku jest ten świat?
Odkryłem to już wcześniej.
Od którego roku ten jest świat? Bo my mamy dwa tysiące dwadzieścia pięć.
A ja nie wiem od którego roku.
To nie...
Ja tu przy... szedłem sobie normalnie przez las i zobaczyłem tu, jak budowałem domek.
Są piękni. On jest piękny. Zosta- dajemy go na Grajowice, co nie?
No, dodajemy, dodajemy.
Jej!
Powiedz, jak mamy na ciebie mówić.
No. Co wy macie tutaj na tej wiosce?
Jak mamy na ciebie mówić? Jak mamy na ciebie mówić?
No, życie, robimy życie.
O, fajnie. Czy to jest wasz domek?
Tak.
Tak.
A jest tu ktoś jeszcze?
Jest taki Sprinkles, jest taka pani Redaszek i jest jeszcze taka pani Kinia.
I jeszcze twoja siostra, Wiktor.
O.
Czyli każdy będzie miał chyba swoją dziewczynę.
Pozwólcie, pozwólcie, że się wam przedstawię.
No.
Jestem dinozaur, na drugie imię mam Mati.
Nazwisko?
Posikam się.
Nie mam nazwiska, co to jest?
Trzecie imię.
A, nie mam trzeciego imienia, nie. Mam tylko dwa.
Okej. No to... A ja mam dwa też. Na pierwsze Wiktor, na drugie Mikołaj, na trzecie Piotr.
A ja mam, a ja mam jedno. A ja mam jedno, Ksawek.
O, ale bałwan.
Co, co tu się dzieje? Sprinkles?
Ja ozdabiam.
Siema, Sprinkles!
Co to jest?
Sprinkles! Co ty tu... To jest Sprinkles.
Twój stary.
Co się tu...
Cześć, miło cię poznać.
Co to, co to za głupek?
Jestem nowy.
Co to za gówniarz?
On ma czterdzieści...
Sprinkle.
Ej, bo to jest Sprinkles, on ma czterdzieści trzy lata, metr, metr pięćdziesiąt osiem.
A, co to jest?
Twój stary.
Nie mam go.
Dobrze, y, tutaj mamy Sprinkles. Już ci to wytłumaczę. Ty mi nic masz nie tłumaczyć, ja za chwilę opuszczę Grajowice, jak dodajesz jakieś bejbusie. Sprinkles, nie, no, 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 nie opuszczaj Grajowic. Ej, co ty budujesz, ej? Nie budujemy.
Kocham fioletowy.
To buduj go w swoim domku. Dobrze, y, ja się tak nie bawię. Jak, jak dodajecie jakieś baby in yellow, i według mnie to jest baby in yellow, po prostu jak taki e, demon. Nie, ja, ja podziękuję tego.
Siema! Pan Wiktor skacze, pan Wiktor skacze.
Odchodzę z Grajowic! Odchodzę z Grajowic!
Trzy, dwa, Ksawery, patrz!
Sprinkles?
O!
Nie ma.
A, gdzie jest Sprinkles?
Skacze! Do okna!
Gdzie jest Sprinkles?
Sprinkles, Sprinkles mówił, że opuścił Grajowice.
Ej! Mati! Mati, skacze z okna! Chcesz za mną?
Wow, tak.
Trzy, dwa, <laughs> jeden.
Jak ty tam weszłeś?
Up. Oj.
Jak ty tam weszłeś?
Ludzie, czy wy się zachowujecie jak jakieś bejbusie?
Wow. Wow!
Dobra. Spring... Ej, Wiktor, musimy o czymś pogadać, Wiktor. Wiktor! Bo Sprinkles opuścił Grajowice.
No to dobra.
Czemu?
Nie opuścił.
Ja go nawet nie znałem.
Dobra, tak,
Ja go nawet nie znałem, więc wywalone.
ja ci nie mówiłem, ale ja też mutację. Mam mutację pisać.
No co wy robicie?
Mutację. Mutację Pepper. Prawdopodobnie jutro mi się zmieni skin, bo chcę tę mutację. Ja szybko chodzi mutację, bo się zmieniam skin pojawił.
Nie udawaj bejbusia, Wiktor. Nie bawimy się tak, nie bawimy. Wiktor, nie udawaj bejbusia.
Nie, mama. Idziemy spać.
Chcesz lapupsy?
Idziemy spać.
Chcesz lapupsy?
Na pupsiu! Dawaj na pupsi!
Nie zachowuj się i się...
Lapupsy, lapupsy, lapupsy.
Czek, Wi- Wiktor, masz się nie zachowywać, masz się nie zachowywać jak dzieciak.
Dawaj, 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 dawaj.
Lapupsy!
Na pupsi.
Lapupsy! Lapupsy!
Nie no, ja podziękuję, no. Ludzie, przestańcie.
Nie. Nie iść.
Dirta do klanu wylała.
Przestańcie.
Wynajem, wynajem do klanu, wynajem do klanu.
Widzowie, trzeba, ich, trzeba się ich pozbyć.
Dirta. O.
Okej. Okay. To było dziwne według mnie.